Pora na kolejne dietetyczne podsumowanie i w ogóle szaleństwo się dzieje w okolicy. Ostatnio doszły do mnie słuchy, daliście mi cynę, dzięki jak zwykle za wasze komentarze, za informacje, które wysyłacie do mnie na fejsie, że w mojej ulubionej kieleckiej restauracji grasuje Magda Gessler, znana restauratorka, która pomaga, żeby z martwych powstały różne <clears throat> restauracje. Nie wiem, w czym mają pomagać oni w VooDoo, bo w VooDoo jest zarąbiste, przede wszystkim super burgery w dobrych pieniądzach. Wydaje mi się, że jedyną rzeczą, jaką potrzebuje tak naprawdę ten, ta, ta restauracja, to jest trochę reklamy. Wystarczyłoby zrobić wielkie zdjęcie tego zestawu z Louisiana Cheeseburger z ceną szesnaście złotych i wystawić tam przed wejściem i myślę, że drzwi by się nie zamy-, zamykały. No ale skoro właściciele postanowili zawezwać Magdę Gessler, to mam nadzieję, że nie zrobią tam pierogarni, bo wtedy stracą no mnie, klienta wiernego, który tam jak tylko może i ma możliwość dojechać, zawsze przyjedzie i takim hamburgerem się pojawi. Podobno już od dzisiaj będzie jakoś po nowemu, <clears throat> nie wiem, może w weekend, może zaraz po weekendzie się tam wybiorę i zdam wam relację, czy te wyśmienite Louisiana Cheeseburgery zniknęły, czy ym, może nie zniknęły, czy może już zamiast szesnastu kosztują czterdzieści sześć złotych. No, zrobimy research i oczywiście wszystkim osobom zainteresowanym dietą fast foodową zdam relację. Kolejna informacja jest taka, że już dzisiaj powi-, pojawi się niestety waga, czy, czy jest w górę, czy jest w dół. Pamiętajmy, że ostatnio skończyłem na minus dziewięciu kilogramach, już nabyłem wagę, mam ją w samochodzie, także dzisiaj będzie ważenie zawodnika. <coughs> Rozważałem nabycie również tabletek przeczyszczających, żeby trochę tutaj na wyniki wejść, ale te dopingowe sprawy ostatnio wychodzą u tych kolarzy, także mówię, nie będę tutaj stosował chemicznych środków, żeby sztucznie wyniki wywoływać. Jak będzie, tak będzie, nie wiem jak jeszcze będzie, ale na filmie już będziecie mieli ten licznik pokazany i, i zobaczymy, jak to w święta i, <clears throat> i trzy tygodnie choroby mnie rozbestwiły. Obawiam się, że mógł wystąpić efekt jojo, bo, no bo byłem niezdrowymi rzeczami karmiony, jakimiś takimi właśnie domowymi. To mogło spowodować wzrost wagi. Ale nic, ja się nie poddaję. Nawet jak wzrosło, to będę teraz walczył jeszcze ze zdwojoną siłą, żeby to obniżyć. No i teraz wracam do informacji dietetycznych. sto czterdziesty pierwszy dzień. W, oczywiście e, dzięki uprzejmości McDonalda <clears throat> mogę sobie opychać się pysznymi cheeseburgerami za piątaka, które idealnie w moją dietę się wpasowują, bo wszystkim przypominam, że mam na żarcie dwie dychy dziennie i taka gratka jak dwa cheeseburgery za pięć złotych, no nie może ujść mojej uwadze. Jest tak zwanym moim języczkiem uwagi, dopóki jest ta dieta. Ostatnio McDonald's bardzo często gości <coughs> przepraszam, widzicie, jeszcze kaszlę. Zarówno e, U mnie w lodówce, u mnie na śniadaniu, czy, czy też w restauracji. Także we wtorek rozpocząłem dzień od takich dwóch pysznych cheeseburgerów śniadaniowych. Jest to tyle fajne, że mogę sobie je kupić i na przykład na śniadanie sobie je zjeść. I nie mam takiej długiej przerwy, że przez cały dzień nic nie jem. Jest to fajniejsze. Także zjadłem te dwa cheeseburgery, a potem udałem się do Subwaya, bo wyczytałem na mega chujowej, bo inaczej tego nie można nazwać, stronie internetowej. Nie wiem, co taka wielka korporacja, nie wiem, kto im robi tą stronę, ale moim zdaniem jest beznadziejna. Najważniejszą informacją jest informacja o franczyzie, o franczyzie, a nie o tym, co akurat serwują. E, musiałem ze trzy razy odświeżać tą stronę, żebym akurat załapał się na tą promocję. Promocja może nie jest jakaś rewelacyjna, e, no ale Subway, pomimo tego, że jest drogi, to pozostaje też takim moim małym języczkiem uwagi, bo lubię te kanapki i postanowiłem skorzystać. Jest teraz taka promocja, że codziennie jest inna mała kanapka po siedem siedemdziesiąt siedem, a rozumiecie, że jak wezmę dwie takie kanapki, to mam za piętnaście złotych dużego Subwaya. Nie jest to taniej, ale pozwala mi to jeszcze właśnie na nabycie tych dwóch cheeseburgerów, także mogę zjeść smacznego Subwaya i jeszcze uzupełnić braki kalorii życiodajnym <clears throat> cholesterolem właśnie z cheeseburgerów. Także we wtorek była promocja na Spicy Italian, to jest taka kanapka z salami. Yy, nigdy jej nie brałem, bo jakoś bardzo ja byłem na teriyaki kurczaka nastawiony. Chętnie poczytam, co wy zamawiacie i co polecacie w Subwayu. Teraz miałem okazję tego Spicy Italian popróbować, także to popróbowałem tego. Nawet mi smakowała ta kanapka, nie można powiedzieć. Yy, fajnie jakby jeszcze faktycznie Subway popracował trochę bardziej nad tą swoją stroną internetową, bo, no bo jest beznadziejna. Jak na taką firmę, która, która ma aspiracje międzynarodowe, jest międzynarodową firmą, to, to wygląda to nędznie, naprawdę nędznie. W środę ponownie cheeseburgery z McDonalda na śniadanie, dwie sztuki, trzydzieści sekund w mikrofali, genialnie, idealne rozpoczęcie dnia właśnie od tego sera, od tego, tej buły i od tego mięsa. Za pięć złotych starter taki, że na tą zimną, połową pogodę idealną, idealne. Później nie udało mi się, bo również planowałem tego Subwaya, ale jakoś tak y, miałem mało czasu, że mi się nie udało już y, później nigdzie zajechać do żadnego, do żadnego fast fooda i skosztowałem mrożonki. Kolega mnie namówił y, na mrożonkę z Lidla o, o nazwie Nazi Gering bodajże, jakaś taka no <clears throat> faszystowska nazwa. Ale mówię, spróbuję, co to jest warte. Paka dość solidna, siedemset pięćdziesiąt gram, także no, jest dość duża, tania, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to kosztowało. Dobrze, że kupiłem jedną sztukę, bo generalnie sama potrawa byłaby dobra, gdyby nie to, że ma curry. Ja akurat curry nie lubię i przez to no, nie będzie ona na liście kupowanych przeze mnie produktów, ale jeżeli ktoś lubi curry i lubi takie smaki, nazwijmy to hinduskie, to może sobie zapodać właśnie takie za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemset pięćdziesiąt gram, jest kupa kurczaka, jest kupa ryżu, jest kupa jakiegoś bambusa, marchewki, w dobrych proporcjach. <clears throat> Byłoby to smaczne, bo ja bardzo lubię Mexican Chickena z Frosty, ale jakoś ostatnio nie mogę go nigdzie upolować, bo, bo nie ma u mnie w sklepach. Już dwa razy próbowałem, ale, ale zawsze mi gdzieś umyka i ten Mexican Chicken i ta paella z Frosty jest zarąbista. No i postanowiłem popróbować właśnie tego nowego i gdyby nie to, że jest ten smak curry, to byłaby to fajna potrawa. Mam nadzieję, że może producent kiedyś wprowadzi jeszcze do oferty ten, ten sam produkt, tylko że inaczej przyprawiony, nie zaprawiony curry, bo ja po prostu curry nie lubię, ale są ludzie, którzy je lubią. Yy, miliard Hindusów nie może się mylić, ja mogę się mylić, no bo, no bo, no bo to nie jest mój, mój smak. W czwartek, czwartek zrobiłem sobie Big Maca za piątaka. To mieliście już możliwość obejrzenia na filmie, który się pojawił w piątek na moim kanale. Może gdzieś tutaj umieszczę jakiś link do tego filmu, żebyście zobaczyli, jak e, szafa wyprodukował Big Maca za piątaka, jak ktoś, że tak powiem, pominął. E, to jest nic innego jak te dwa cheeseburgery. <coughs> Odpowiednio... <coughs> Co jest? Odpowiednio przyprawione, odpowiednio podgrzane i tam... To zobaczycie sami. Jak ktoś jest zainteresowany Big Maca za piątaka, to naprawdę szybko się to produkuje, bo mniej więcej przygotowanie potrawy trwa minutę. Nie trzeba się tam jakoś specjalnie wysilać. Kto, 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 kto chce, to sobie takiego kupi. I do tego postanowiłem, postanowiłem sobie zapodać, moi mili, bo dawno już mnie nie było w Northfishu. Również od Was dostałem w komentarzach, bo nie pamiętam czy na facebookowej stronie. Pamiętajcie, link do Facebooka jest gdzieś tam w opisie filmu, jakby ktoś miał ochotę się tam zasubskrybować i czasami mnie wesprzeć jakąś swoją poradą czy promocją, która się pojawia. Z, wziąłem i nabyłem burger, fish burgery, fish burgery z, z frytkami, to tanie branie. I dostałem od Was cynę właśnie, bo tak się rozkojarzyłem, że jest zupa rybna i żeby sobie potestować w Northfishu. Nie jestem fanem zupy rybnej, kurde lebele, ale może kiedyś podejmę wyzwanie. Trochę się boję takiej zupy z fast fooda, bo nie wiem, co tam za ryba do tego gara wrzuca, aczkolwiek nigdy mnie Northfish nie otruł, także nie mogę tutaj rzucać jakichś podejrzeń niesprawdzonych. I to, przepraszam Was bardzo, było w środę, bo w czwartek jadłem tego nasi goręga. O, a dzisiaj jest piątek, weekendu początek, no i stwierdziłem, że trzeba coś sprawdzonego na tą zimową pogodę, minus dwadzieścia pięć ma być w nocy, jakby nie daj Bóg coś tam się działo, to wziąłem, moi mili, zażyłem kanapkę drwala, solidna jest to porcja tego wszystkiego, jest sera wylewającego się dość sporo, Miałem ochotę co prawda na coś innego, ale zdaję sobie sprawę, że McDonald's mnie nie uprzedzi, że kanapka drwala znika i mógłbym jej jeszcze nie popróbować, a że jest w miarę fajna, ten bekonik, to wszystko tam jest tak wymieszane, jest taka porcja tego cholesterolu po prostu nieprawdopodobna, że no mówię dobra, piątek, weekendu początek, biorę tego, tego wielkiego, tą kanapkę drwala, bardzo przyjemnie ją tutaj organizm mój ją przyjął, a do tego cały czas pamiętajcie, że są kupony promocyjne w wersji elektronicznej, w wersji rozdawanej pod McDonaldami. Wziąłem sobie dwa razy duże frytki za tam chyba pięć pięćdziesiąt bodajże. Także też jest <coughs> solidna porcja, także dzisiaj piątek, nawpierniczałem się solidnie. Solidnie. To tyle podsumowania, mam nadzieję, że waga wyszła dobrze. No i tradycyjnie czekam na Wasze komentarze yy, i słowa wsparcia oraz yy, łapki w górę, bo zawsze to motywuje do dalszego odchudzania się tymi cheeseburgerami. A teraz dojeżdżam do makro i kończę moją relację.